A ile mam wzrostu? Mam metr osiemdziesiąt. No metr osiemdziesiąt mam! Serio! Przysięgam. Ta kurwa w wysokich butach. Ty kurwa metr osiemdziesiąt farmazonie jebany. No, no ale co wy gadacie w ogóle? No mam metr osiemdziesiąt. Jak ty masz metr sześćdziesiąt max, tak, tak, no jestem w związku z minimajkiem, kurwa. To jest wa- pierdolicie głupoty jakieś totalne. Wstań! I co ty zrobisz? I co powiedz, co to ci da, że wstanę? Weźmiesz kurwa linijkę i będziesz mierzył? A, no tak, kłamał. Ma trzydzieści centymetrów. Przecież to nie ma, to totalnie nie ma sensu. Nie chce mi się wstawać. <laughs> Nie chce mi się wstawać. Będę wstawał! Znaczy no wstanę, ale no nie chce mi się. Nawet mnie nie widać, jestem tak olbrzymi, że głowę mi ucina, widzowie. Jestem tak wielki, że mi głowę obcina, rozumiecie to? Metr siedemdziesiąt! Nie, no nie mogę, widzowie, wy jesteście totalnie jebnięci.